Cześć, oto czwarty odcinek serii z Europa Universalis cztery. Gram Polską. Nie wybrałem w mojej Polsce Jagiellonów, wybrałem sobie dynastię Gryf, więc nie jest to aż taka bardzo standardowa rozgrywka. A w poprzednim filmie udało się zaatakować Węgry. Zdobyłem między innymi prowincję, która zawiera złoto. I teraz będziemy kontynuowali naszą rozgrywkę. Mamy tutaj jeszcze z ważnych informacji aneksję Mazowsza rozpoczętą, która potrwa pewnie kilkanaście miesięcy i wcielimy to Mazowsze do naszego kraju. Jesteśmy jeszcze przed wojną z Krzyżakami. Myślę, że to się stanie lada moment. Powinien powstać tak zwany event wywołany przez grę związany z Gdańskiem. I wtedy mm, powinniśmy sobie bez problemu tych krzyżaków pokonać. Obecnie, gdybym chciał po prostu wypowiedzieć im wojnę, myślę, że też by było to wszystko osiągalne, bo mam tak naprawdę claimy na każdą z tych e, prowincji dostępne. Mam jakąś ofertę od Czech, która prosi o trzydzieści sześć dukatów. Em, no te Czechy by mi się w sumie przydały. No zaryzykuję, nie jest to coś, co bardzo chciałbym robić. W międzyczasie event, który zabiera mi siedemnaście dukatów i wprowadziłby mnie do e, kolejnej pożyczki, czego nie chcemy. Spróbujemy zrobić taki trik, że nie klikać ramki, e, nie klikać tego przycisku przez pół roku i w międzyczasie powinno się nabić siedemnaście dukatów. I wtedy nie wchodzę w pożyczkę. To jest taki, taka sztuczka. W międzyczasie sobie będę szukał tego przycisku z Favors, o ile ciekawe, czy go w ogóle znajdę. A w mi- tak naprawdę to mógłbym tu wykonać jeszcze jedną akcję, bo mogę sobie zaznaczać prowincje, które są, którymi jestem zainteresowany. Na przykład Kulm mogę sobie w ten sposób oznaczyć. Dobra, wycofałem em, dyplomatę z Mołdawii. Mam kolejny event, pięćdziesiąt dukatów albo dziesięć PayPal Influence. Przy okazji, e, gdybym wziął te opcje z punktami papieskimi, to mógłbym już tutaj wybierać niektóre pozycje z nagród. Mm, pięćdziesiąt dukatów. A, myślę, że weźmiemy te punkty mimo wszystko. I minęło powiedzmy tam chyba pół roku, jest ograniczenie. Ramka, event mi się automatycznie mm, sam zaakceptował i pobrało mi te siedemnaście dukatów z konta. Ale mimo tego nie wchodziłem w pożyczkę dzięki temu trikowi. Co my jeszcze możemy tutaj robić z dyplomatami? E, bo nie chcę go zostawiać takiego luźnego. E, czy ja mam ten mm, Send an Insult? Miałem, okej, dobra. To to jest dobrze, dobrze wykorzystany dyplomata, ale trzeba jeszcze znaleźć na niego kolejny e, pomysł. Mm, spójrzmy na relacje. A z Litwą mam maksa, tak? No niedawno maksowałem. Ze Szwecją, a właśnie, bo tu może być wojna jeszcze o wyzwolenie Szwecji i wtedy walczę z Duńczykami. A Walachia była, były relacje poprawiane. Walachia, Wołoszczyzna, Austria też dosyć były podbite te relacje, ewentualnie Saksonię. Można puścić od biedy do Saksonii z braku lepszego pomysłu, albo wrzucić dyplomatę na tak zwany automat. Ok, i kolejny event. Widzę, że jestem zasypany. Pożyczka przedłużona automatycznie to jest jedna rzecz. Druga to są monopole na poszczególne dwa e, handlowe dobra. E, I przedłużając ten modyfikator dostaję poszczególne rzeczy, czyli tracę dochód z tego produktu, a zyskuję no, odrobinę pieniędzy i odrobinę merkantylizmu. Możemy sobie to tak na razie zostawić. I mam Seize Land, świetnie, i mam misję Summon the Diet, super. Mogę od razu wykonać Seize Land, bo nie spadnę poniżej poziomu trzydzieści i wywołuję Summon the Diet, czyli wybieram agendę, tak zwaną misję, tak to sobie nazywam, do wykonania. Najniżej mam umieszczan, więc to jest preferowana, preferowany wybór. Ich misja jest dosyć prosta, czyli Kujawy, w prowincji Kujawy podbijamy produkcję do czterech punktów. Bardzo podobna misja dla kleru, tylko inna prowincja i inna kategoria punktów. Natomiast misja od szlachty jest bardziej rozbudowana. Opinia Litwy o Polsce przynajmniej sto. Obecnie jest czterdzieści sześć. Mamy tak, podobna religia, historyczny przyjaciel, poprawione relacje, ale mamy modyfikator minus osiemdziesiąt jeden ze względu na odrzucenie Jagiellona. Tak jak wspominałem, preferowana jest misja dla mieszczan i w to pójdziemy. Prowincja Kujawy, myślę, że zrobię to. Czy, właśnie, czy od razu? Nie, nie zrobię tego od razu, zrobię to dopiero po wbiciu technologii dyplomatycznej czwartej, gdyż no to się bardziej opłaca. Nie chcę opóźniać tej technologii, najprościej mówiąc.
Dobrze, przejdźmy w takim razie do okienka Governing Reforms, czyli tier drugi, tak zwany Noble Privileges. Zwiększony manpower. Yy, opcja dalsza. Zwiększone podatki. O, i zmniejszony wpływ szlachty, a w poprzednim kafelku mieliśmy zwiększony. Eee, utrzymanie fortów. Eee, zmniejszony koszt stabilności i e, roczna legitimacy. Albo koszt kawalerii, zwiększony Army Tradition i zwiększony lekko wpływ szlachty. To może być ciekawe, bo trochę się tej kawalerii w Polsce buduje. Eee, ze względu na często wybierane drzewko e, idei arystokratycznych, ale chyba wziąłbym sobie takie zwykłe, pospolite National Tax Modifier plus piętnaście. Tak mi się wydaje, że to jest taki bezpieczny wybór. Zerkam sobie teraz na mój force limit, czyli limit wojska. Mogę teoretycznie dwie dywizje dobudować. Chyba to zrobimy. O, jest Nieszawa Privileges, czyli coś bardzo ważnego, bo tutaj w drzewku misji ta pierwsza od góry w rogu wymaga właśnie, jest powiązana z tym eventem. I teraz tak, mamy w tym, w tej misji są dwie podgrupy. Pierwsza podgrupa to trzeba spełnić wymagania, że lojalność szlachty jest powyżej sześćdziesięciu pięciu, jest im nadanych pięć przywilejów oraz zaakceptowałem niż-, przywileje nieszawskie. A drugi wariant to jest odrzuciłem przywileje nieszawskie, szlachta ma mniej niż cztery przywileje oraz terytorium. A terytorium posiadane przez koronę jest poniżej pięćdziesięciu. Czyli to mi zblokuje maksowanie tego, tych ziem królewskich, co często lubię robić. No ale, jak tam z lekcji historii plus minus pamiętamy, e, trochę nas szlachta rozwaliła ich przywileje, a jako że już nie wziąłem Jagiellona, to możemy zagrać taką polską właśnie dziwną i możemy sobie odrzucić te, mm, te przywileje. I teraz muszę znowu zastosować sztuczkę, bo zostałem y, lekko zaskoczony. Jestem w trakcie trenowania wojska, muszę jak najszybciej wyłączyć to trenowanie. Przenieść dywizję do prowincji Sieradz, gdzie będzie bunt. No jest to trochę No nie wiem, albo cheating, to co robię, albo no nadużywanie mechanik gry. Do interpretacji zostawiam dowolnej. W każdym razie będę mógł znowu przetrzymać ten event trochę na ekranie. W międzyczasie wojsko, które się trenowało, odzyska trochę morali. No i stanęło na prowincji, na której będzie bunt, więc um, prawdopodobnie tę bitwę sobie bez problemu wygram. Dobra, pauzuję, żeby już nie, nie nadużywać, bo nie liczyłem miesięcy. Tu mamy chyba prawie maksa, niemalże maksa, dokładnie. I odrzucam te przywileje, walczę z magnatami i w tym przypadku wygrywam, a jeszcze muszę ich dobić, ok? Dobra, no i bunt jest pokonany. Teraz tak, mógłbym sobie Consolidate Regiments, czyli tak jakby scalić tę armię. I tu mam dziesięć trzy, ok. A tu mam dziewięć trzy. To tu bym dobudował jedną piechotę, a tu jedną kawalerię i będziemy mieli takie równiejsze liczby. Ok, kolejny event. Czy to jest tak, klasyczny event związany z estate'ami? I teraz tak. Albo dodaję szlachcie, zabieram mieszczaństwu. Spadłoby mi wtedy poniżej progu trzydzieści. Albo robiąc na odwrót, dodaję mieszczaństwu, zabieram szlachcie. To bardziej mi się podoba, bo balansuję po prostu. Albo trzecia opcja, daję klerowi, ale zabieram też szlachcie. No dobra, środkowa opcja. Środkowa opcja i wtedy mamy takie najbardziej zbilansowane te grupy. A propos sojuszników. Szwecja wezwała mnie do wojny. Walczą o swoją niepodległość. A, tu jeszcze muszę jedną kawalerię dobudować, wtedy mamy równe wartości. To tak, tą armię sobie gdzieś wyślę tutaj do góry, na północ. E, walczymy z kim oprócz Danii? O, z Litwą walczymy. O, to bardzo ciekawe jest w takim razie, skoro z Litwą. A jakie siły ma Litwa? My mamy więcej, to już widać gołym okiem. E, Litwa, Litwa, Norwegia, Verden, Holstein, Friedland. Okej, bez problemu chyba. E, sama Litwa ile ma? dwadzieścia trzy i siedem, trzydzieści. Porównywalne wartości. E, dobuduję sobie od razu jeszcze dwa razy piechotę.
Ok, może wyjątkowo Raise War Taxes, podatki wojenne. Jeden fort mam wyłączony, ale to jest fort w Krakowie, nie będzie mi to jakoś bardzo tutaj przeszkadzało. Na razie nie wchodzę moją armią w Litwę, tylko się trochę tak delikatnie będę wchodził. Aha, my mamy Moskwę po swojej stronie, to już w ogóle jest hit. Szwecja, Moskwa i Polska w jednej wojnie, czyli Moskwa bardzo zaangażuje Litwinów. Już widzę, że są po tamtej stronie, to mogę sobie powoli chodzić na ich terytorium. Mam jednego wolnego dyplomatę. Myślę, co z nim zrobić. Jakiś Wolgast? Niech będzie. Improve relation. Popraw relacje. Ok, wchodzę tutaj na ich terytorium. Czy ja mam maksa? Eee, tak, maksa e, w limicie armii mam. Dokładnie. Wejdę sobie na Kowno. I takimi dwoma armiami będę operował, em, delikatnie kąsając ziemie litewskie. Nie będę jakoś tak mocno tutaj em, ryzykował. Nie ma to sensu. Ok, oblegamy Kowno. jeden procent tak zwanego attrition. Tu wystarczyłoby sześć jednostek, czyli mamy zdecydowanie za dużo. Ja zrobię taki podział. Wycofam się delikatnie. Ok, żeby nie nabijać sztucznie um, strat. Może taki dalszy zoom, czyli jest oblegany Smoleńsk przez Moskwę, armia litewska jest gdzieś tak po środku, pięćdziesiąt military punktów mogę stracić, bądź dziesięć prestiżu. Wybieram prestiż, w międzyczasie klikam też, jeszcze nie klikam, technologię wojskową. Mam spory zapas punktów, ale jestem lekko do przodu. Aha, bo ja nie odkryłem jeszcze, nie wprowadziłem jeszcze renesansu. Renesans mi się tak jakby nabija stopniowo. Dorzucę edykt już w Lublinie, dorzucę edykt też w Sieradzu. Czy w, on jest, okej, on jest kosztowny, bo żadna z prowincji nie, nie rozpoczęła jeszcze progresu. W Lwowie mogę dorzucić bez problemu.
Dobra. E, więc e, czekanie, jest, jest teraz wrzesień, czekanie do kolejnego roku nic mi nie da, bo główny, e, główne zwiększenie kosztu wynika z braku renesansu. Ja to wprowadzam. Teraz muszę uważać. W ogóle mam rebeliantów litewskich tuż obok. Muszę uważać, <laughs> ponieważ e, zmienia mi się rodzaj żołnierzy wynikających z technologii i bardzo mocno teraz straciłem morale. To może czasami doprowadzić do katastrofy, gdyby armia litewska była blisko, a nawet jest blisko, więc ostrożnie. Tu, yy, czy stąd mogę przechodzić? Tu mogę. Dobra, zgrupujmy się. Zgrupujmy się, żeby było bezpieczniej. Spojrzę na mojego wasala Mazowsze, który ma ustawiony tryb supportive. Tak chcę, żeby zostało. I na górze Szwecja sobie walczy z Duńczykami. Dobra. Litwa odpuściła, odsunęła się znowu w stronę granic moskiewskich. To ja sobie zostanę z obleganiem, z obleganiem Kowna. Co ja mam? Albo Fort Defense plus dwadzieścia. Każdy, rozumiem. Albo Siege Ability. Oczywiście, że Siege Ability w tym przypadku będzie pewnie lepsze. Ok, rebelianci litewscy oblegają Wilno, ja oblegam Kowno. Za chwilę powinno upadać ten fort. Tu mamy jakąś niegroźną armię oblegającą Poznań, bez szans na powodzenie. I to, to już powinna być końcówka oblężenia. Mógłbym robić, um, mógłbym robić, jak to się nazywa? Eee, szturm. Właśnie. Mógłbym robić szturm, ale go nie robię. Po prostu sobie oblegam stopniowo. Mm. Tu są rebelianci litewscy, ok. To zrobimy taki numer. Tutaj, tutaj i na spokojnie oblegam. Bez żadnego jakiegoś szarżowania, takich dziwnych rzeczy. Mogę spłacić pożyczkę, będę miał już z głowy. Nie będzie mi się nabijało. pięć dochodu co, co miesiąc. Ok, czyli są dwie grupy rebeliantów. Um, w sumie chciałbym ich bardziej ominąć niż, niż z nimi walczyć. Ten Livonian chyba nie bierze udziału w wojnie, z tego co widzę.
To pójdziemy sobie tędy na Mińsk. Tutaj sobie też pójdę i spróbuję przejść do twierdzy w Połocku. Rebeliantów po prostu im zostawię. Niech się z nimi z Litwini zmagają. Technologia administracyjna i również koszt jest powiększony ze względu na brak renesansu. Mimo wszystko wezmę od razu tę technologię. I ostatnia będzie w tym przypadku dyplomatyczna, a będzie ostatnia ze względu na to, że cały czas trwa aneksja Mazowsza, która kosztuje mnie aż pięć punktów co miesiąc. Ok. Czyli przyrost mam zmniejszony z dyszki do, do piątki. E, idę na kolejne prowincje, o, czyli muszę tak naokoło. Dobra. No to idziemy naokoło. Jest jeden luźny dyplomata. Może go wrzucę na automat po prostu, żeby nim tak nie sterować e, samodzielnie. Chyba Szwecja sobie bez problemu poradzi. Mamy, generalnie wygrywamy tę wojnę. Aczkolwiek tutaj jest dosyć duża armia Duńczyków. Lithuanian Noble Rebels, ok. Ok. Nawróciłem prowincję Halicz. Jeszcze mam jedną do nawrócenia, ale mogę mieć ich za chwilę więcej, jeżeli coś uszczknę z tej wojny. E, ciekawe, czy ja mogę w ogóle dostawać jakieś prowincje e, z tej wojny. Ewentualnie jakbym sobie tak zaznaczył. O, tego nie mogę. Eee, jakiś mój sojusznik to zdeklarował. Ciekawe. Ciekawe, który. Jak wejdę w ten tryb. Tak, tak, tak. Mazowsze ma to odkliknięte. Okej, kolejna debata w Sejmie. To może to zostawię do końca wojny. A i tu jeszcze mam nagrodę z Papacy ewentualnie. Eee, albo podatek. A poczekamy, nabijemy stówkę i będzie stabilność za darmo. Myślę, że to jest e, najlepsza opcja, bo co jeszcze mamy? Morale of Armies. No, na wojnę to jest dobre. Eee, legitimacy, ok. Redukcja inflacji, em, koszty wojska i przyrost zasobów ludzkich, Diplomatic Reputation i Diplomatic Annexation Cost. Ok, to by było dobre w sumie do... Ale Mazowsze jest tak małym krajem, że czy nawet nie obciąża mnie aż tak bardzo yy, ta aneksja. Wiadomo, mógłbym ją zmniejszyć, ale, ale i bez tego modyfikatora jest dobrze po prostu.
Czechy chcą Royal Marriage, to sobie zostawiam. E, tą ikonkę ignoruję, tą ikonkę, e, tę ikonkę też ignoruję. I, i tak zostaje na razie. Myślę, że Litwa się wkrótce powinna wyłączyć z tej wojny. Połock został zdobyty. Wilno zostało zdobyte i nie nabiła się cała, cały garnizon się nie zdążył nabić, więc to jest teoretycznie łatwy cel teraz. Opinia od, z Węgrami zmniejszona, ale zwiększony nasz handel, bądź na odwrót. No to zmniejszymy sobie opinię z Węgrami. Spróbuję tutaj zaatakować, tak żeby nie mieć minusów. Trzeci, czwarty, ok. Rozbijam Noble Rebels litewskie, litwińskie i oblegam fort, który ma teraz połowę swojego garnizonu, więc teoretycznie mam odrobinę łatwiej. Jak wygląda entuzjazm Litwy? Niski i minus siedem zmęczenia wojny. Teoretycznie powinni, powinni się poddać i wtedy już zostaje sama Dania w zasadzie do pokonania. Tracę dziesięć prestiżu albo dostaję jakiś modyfikator szpiegowski, em, który osłabia moją siatkę. To tak może być, bo w sumie aż tak dużo nie buduję tej siatki szpiegowskiej na innych państwach, bo z misji podostawałem tyle, tak dużo claimów i to jeszcze permanentnych, że naprawdę nie muszę aż tak mocno tego nabijać. Wycofuję dyplomatę, za chwilę go wpuszczę gdzieś. On jest automatem ustawiony? Yy, nie, nie jest. Tego wrzućmy na automat. Ok. Jak tam to Wilno wygląda? Mógłbym szturm nawet robić. Manpower osiemnaście na dwadzieścia osiem. No, takie większa połówka, ok. A wrzucę, yy, wrzucę Podlasie do Mazowsza. Zobaczymy, czy jest szansa, żebyśmy to wzięli. Czy Szwecja jest w stanie robić w takiej wojnie przekazywanie prowincji, czy tylko i wyłącznie walczy o uzyskanie niepodległości. Zaanektowałem Mazowsze, więc od razu zamieniam terytorium na state i od razu wrzucę im edykt związany z renesansem, z rozprzestrzenianiem tego renesansu. A, i mam dodatkowe armie, bo odziedziczyłem je po Mazowszu i przekraczam force limit tak zwany. Trudno. Będziemy musieli sobie z tym poradzić. Ok. Czy Litwa się podda? Dobrze, by było, jakby się poddała. O, po Poznań jest dosyć mocno zaatakowany. Teraz zauważyłem. Ciekawe, czy będę w stanie dojść na czas w tamto miejsce, żeby uratować oblężenie. I Połock jest oblegany, ok. Ale Połock dopiero początek. Stąd dostanę minusy na pewno, ale stąd chyba nie. Też dostanę minu-, minusy. Z Kalisza nie dostanę. A, sami się wycofali po prostu. A mogła być bitwa. Chciałem zminimalizować straty. Spróbujemy ich kawałek pogonić. A może wejdę na południowe części Danii. Ok, w tym momencie klikam trzecią technologię e, militarną, e, nie militarną, tylko dyplomatyczną. Jeszcze kawałek podąża w kierunku Duńczyków. E, oblężenie Płocka, no niestety. Oj, nie mogę, jestem zablokowany, tak? Przez fort. Trudno. Dobra, wycofam, podzielę sobie armię na pół. Oblegam fort duński. No i zobaczymy, co z tego będzie. Litwa się nie poddała. Jako że film trwa długo, to w tym momencie sobie przerwiemy, a wojnę dokończę w kolejnym. Um, dzięki za oglądanie i zapraszam też na kanał Kick Zmapowany, gdzie też będą transmisje z Europy Universalis cztery, a potem pięć. Dzięki za oglądanie i cześć.